Gra się ścięła na takim momencie, widzowie. Dobra, czekajcie, nowa aktorka. Nie wyłączam streama dzisiaj na Twitchu, dopóki nie wbiję D cztery na Eunę yy, solo duo kolejka w Ligę Legend. Jeżeli nie wbiję, a wyłączę streama, giftuję sto subów. Jeżeli padnie mi internet, wyłączy mi się prąd, albo zasnę na streamie, to się nie liczy i nie giftuję. Mamy platynę dwa i zagrałem siedem gier w tym sezonie, albo dziesięć. sto subskrypcji to dwa tysiące złotych, albo cztery, nie wiem. Oby nie, kurwa. <laughs> Czekaj, podwyższy biurko se!
W ogóle tu jest jeszcze ta herbata, którą zrobiłem na streamie.
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
A propos cukrów, to ty jesteś niezłym cukiereczkiem.
O kurwa. Dzięki za donate. O kur...
Czego się nie mówi cycki? No nie wiem. No bo to ładniej brzmi piersi. Y, piersi. <laughs> Piersi. Nieładnie, tak wiecie. Bartku! Bartku! Gdzie jest moje dziesięć subów? Bartek!
Skoczek siedem lat! W jednym ruchu! Mat koniem w grze środkowej! Mat koniem! Wow!
Nie znajdzie tego. Mi się wydaje, że jak teraz nie widzi, to nie znajdzie.
W jednym ruchu wygrana! Trzęsą mi się ręce! Naprawdę, to jest powalone! Co? Nie!
Jaram se tego ekiepa i może on źle wpływa na moje samopoczucie. I ostatniego ekiepa, którego kupiłem, zamierzam dokończyć. Mam dwa i kurwa nie kupuję kolejnego. I słuchajcie, jak zobaczycie mnie, tak za dwa streamy, że będę brał bucha, to za każdego bucha jeden sub, kurwa. I koniec. I wy mnie z tego rozliczacie. Daję suba za każdego bucha, czyli patrz.
Jeden sub. Drugi. Rozumiesz? I to jest aktualne od osiemnastego lutego. To jest aktualne od osiemnastego lutego, bo na razie dokończę tą jednorazówkę. Pożegnam się z tym. Patrząc po tym, że taki ekiep ma pięćset sześćset buchów, no to jak chyba rozdam sześćset subów, to mi się znudzi palenie, co? Palą tylko słabe kurewki. A ja jestem słaby, ale nie jestem kurewką. Oj. Ola, jesteś na kamerce. Konkretnie twój tyłek. O, <laughs> nie, nie ma. Siema T Q Z, siemano, dziękuję bardzo. Widzowie, zobaczcie moje oczy.
Od razu mówię, ja pociągnę tyle, ile będę w stanie.
Dobra.
Kurwa! Kupica!
Jakim cudem nabrałem się na szota w szocie?
Gdzie jesteś? Timeout dwadzieścia cztery i go nie, nie zdejmuję go.
Przepraszam.
Siemano. Plan jazdy dzisiaj na streama jest godzina siedemnasta czterdzieści, więc na początek keydrop, giveaway keydrop dla was. Pierwszy raz go będę robił. Później chwila szachów, około godziny osiemnastej trzydzieści, dziewiętnastej max.
Dzień dobry.
Startujemy turniej szachowego podziemia dla widzów, a następnie e, robię szachy i po szachach mam e, T F T, e, maksymalnie dwudziesta trzecia start, minimalnie dwudziesta druga start mniej więcej, chyba że coś się popsuje. E, zaczynamy z D dwa, lecę po mastera.
No we... A!
A co to jest obietnica Kreta?
Kurwa! Nie włączaj z tego, to jest straszne. Sam się wystraszyłem. dziesięć, ale musisz grać perfekcyjnie, no. Nie zauważyłem, że po tym wchodzi taktyka.
Dzień dobry.
Ja pierdolę! Ty debilu! Kurwa mać! Ja pierdolę, nie! Nie, kurwa nie! No nie! Kurwa mać. Ja pierdolę. Ja pierdzielę. Proszę, stroluj to, Slay.
Może tu on zbije, ja zbiję, on zbije, ja zbiję i mam damkę i tu, i tu, i tu, i mam wieżę?
Dobra, widzowie, zamknijmy temat Zbigniewa, bo ja już kilka razy powiedziałem, że jest białko na to, że ukrywają niektóre wpływy pieniężne. Pokazywałem dokumenty, pokazywałem, jak was ruchają na hajs, powiedziałem, że irytuje mnie, że wykorzystuje swoje zasięgi nie żeby robić większe turnieje, tylko żeby nakurwiać symultany za jakieś śmieszne pieniądze, które uważa, że dotkną sufitu, bo razem mogliśmy robić duże rzeczy. To, jak mnie potraktował, też było irytujące. I to wszystko do sumy było podsumowane, więc jak ktoś będzie chciał znaleźć, to znajdzie.
Widzę Angelę i mi znowu stanął. Gościu.
Mutać się czy nie? Bo myślę nad swoimi ruchami.
Nie, nie musisz się mutać.
Co ty tu robisz?
Okej.
Jezus!
I, I gotta get out.
Do tego, bo to było... Ja świeżo przed wejściem na Twitcha prowadziłem coachingi grupowe. Za jakieś grosze. Nie, nie szachowa orgia. Co ty piszesz? Kurde, no jak mam... Normalna orgia. <laughs> Jezu, normalny coaching! Normalny coaching.
Jezus.
Uważam, że ona jest bardzo ładna. Stop, kolejny. To jest napisane? Dać na nową, bo...
Bo masakra.
Aha, pionkiem jest remis, tak? Bo sobie nie zadaliśmy wcześniej tego pytania, co ja tu muszę tak naprawdę osiągnąć, żeby zrobić progres.
No właśnie.
Czyli musi zdobyć pionka. Super. Jakie ruchy kandydaty przychodzą do głowy oprócz hetman B osiem?
Hmm.
Jezus Maria! Dawaj! osiem, siedem! Masz szansę! Masz szansę! Aaa! Wieża za darmo! Wieża za darmo!
Dostał! Nie, nie mogę! Ej no! Ale sztywniu.
Uwaga, subik. Elo stara.
Elo ciapek, siema!
This is so aggressive.
O nie.
O nie! O nie! Jeszcze tylko wygram od niej sto subików. Może dwieście i git. O boy. O boy.
I actually do like Polish music.
Symulacja. Ale kogo?
Soczek rano, zjadłam dobre śniadanko, no i... Czy Kicia spadła?
A! Spierdalaj! Boże! Widziałem tylko nogę!
To takie moje marzenie, pójść z Bartkiem na ryby, wziąć wódkę, no dobra, stop. Poczekajcie, bo to źle zabrzmi. Wziąć piwa, piwa, kiełbasę, chrzan i chleb. Ty pijany jesteś?
Ja nie ogarniam.
No, po dwóch piwach?
Tak.
Ojejku. No, to ja zaraz, zaraz skończę.
Możesz też siedzieć dłużej.
Nie.
Mam pewien pomysł, ale to ci go powiem potem. <clears throat> Ja nie ogarniam, nie patrz na mnie. Co nie ogarniam? Pozdrów widzów. Szachowego mentora pierdolić.
Ej, nie przeklinaj, Bartku, bo to katolicki stream, proszę.
No dobrze, to go kocham.
O!
Kocham go fiutkiem.
Bartku!
Siusiakiem.
Barteczku?
Kocham go siusiaczkiem.
<laughs> Jesteś niepoważny.
Kocham go siusiaczkiem ostro.
Barteczku.
W tyłeczek.
Barteczku!
No dobra, no. <clears throat> Całuję go.
Proszę. Z... O, bardzo ładnie.
Czoło.
O.
Kutasem. Siuśkiem.
Barteczku!
Siuśkiem. Siuśkiem.
A jak ci powiem, że Daria ogląda?
Cholera.
No i
Daria.
No kurwa, co?
O kurwa, właścicielka dzwoni. Ja pierdolę, bo ja nie zapłaciłem za czynsz. No w takim momencie, pani Olu. O, teraz nie mogę. No pani Olu, przestań, ja gram w szachy. Który dzisiaj? Szósty?
Prosiłbym kogoś o zrobienie szybkiego shota. Uwaga, wyłączam alert box.
W dniu dzisiejszym robimy eksperyment, w którym wy będziecie brali udział. Na całość trwania streama włączam reklamy, dokręcam to na maksa, daję pełną pizdę, piętnaście minut na godzinę. I za dwa dni rozliczymy, ile zarobiłem w dniu dzisiejszym i całość, która będzie pokazana jakoby kwota, którą zarobiłem, albo ładuję wam w suby, albo zrobimy konkurs na Czeskomie, albo coś takiego, żeby te pieniądze do was poszły. Może to będzie pięć dolarów, a może pięćdziesiąt, a może kurwa pięćset i będę płakał. Dlatego uprzejmie proszę tylko na dzień dzisiejszy wyłączyć adblocka albo kupić suba. Pozdrowienia. Dobra, fajnie.
Boże, picie! Będzie remis w najgorszym wypadku!
Dobra, da radę. Da radę.
Będzie pat! Będzie pat! Pat! Jezus, pat! Slayprox przegrywa z Kaseko, bo dał pata! Ja pierdykam, widzowie, półtora do pół! Slayprox dał pata w wygranej pozycji. Tragedia dzieje się na naszych oczach. Slayprox przegrywa z Kaseko pierwszy pojedynek w grupie wynikiem półtora do pół dla Kaseko. Boże, co za partię. Nie.
Jasny gwint.
Ciekawy jestem.
O, o! O, wa, i, um. I trzymacie, trzymacie, oddychacie.
I teraz mnie duś. Duś mnie. Super. Ty kurwa. Kurwa. W plecy. Moich atakuje.
Gra w poważne szachy, przestanę podstawiać, więc założyłam koszulę. No nie, no i kogucik mi się zrobił, no. No i człowiek chce wyglądać i zawsze jak debil. Te koguciki w kółko, koguciki, to loro. <laughs> Dobra.
Albo przez skurwysyna od Dawida Czerwa.
A, przyspieszonego smoka.
To jest Gambit Tarnowski.